Witam. Kiedy byłem dzieckiem, a to było naprawdę jeszcze całkiem niedawno, funkcjonowało takie powiedzenie, że należy być po prostu dobrym człowiekiem. A dobry człowiek opierał się na wartościach. To były dla niego fundamentalne sprawy. Szacunek, honor, odpowiedzialność, przyjaźń, miłość, braterstwo nawet. Więc to wszystko nam miało pomagać funkcjonować w tym świecie. Co się z nami stało w ciągu ostatnich lat, że to wszystko gdzieś nam uciekło? Zatem chciałbym powrócić do takiego modelu, w którym mówi się o tym głośno. Tutaj też powiem, że kiedyś jeden z moich zawodników, 18-letni chłopak, powiedział: trenerze, jestem jedyną osobą dorosłą, która mówi o takich rzeczach jak wartości. Zatem Świat pełen wartości to cykl, w którym postaram się omówić i przypomnieć te rzeczy, które są fundamentalne w rozwoju człowieka. Te, które budują naszą osobowość, które dają nam siłę, energię do działania. Te, które mogą zmienić świat. Dzięki nim wszyscy będziemy mieli lepiej. Zatem zapraszam do cyklu Świat pełen wartości. Do zobaczenia.